Kolejne zadanie ze ściągiem. Mamy ściąg, który łączy dwie tarcze między sobą tak, że nie mogą obracać się wokół tego przegubu. Czyli jeżeli nie mamy tego ściągu, to widzimy, że mamy dwie oddzielne tarcze połączone przegubem, które mogą obracać się wokół tego przegubu. A ściąg łączy te tarcze w ten sposób, że nie pozwala na wzajemny obrót. Więc potrzebujemy najpierw wyznaczyć reakcje podporowe i dalej chcemy jeszcze wyliczyć siłę w tym ściągu. To wyrzucamy podporę i zastępujemy reakcjami. Mamy wszystkie podpory proste i odpowiednio reakcja w podporze A to będzie HA, reakcja pozioma, w podporze B VB i w podporze C też pionowa VC. Odpowiednio reakcję w podporze A jesteśmy w stanie znaleźć sumę rzutów sił na oś X. Dalej, z sumy rzutów sił zauważmy, że proste działania reakcji VB i HA przecinają się w punkcie A, więc z sumą momentów względem punktu A jesteśmy w stanie znaleźć trzecią niewiadomą, to reakcja VC. I z sumy momentów odpowiednio względem punktu na przecięciu się prostych działania HA i VC, na przykład to będzie punkt D, jesteśmy w stanie znaleźć VB. Z sumą momentów względem punktu D możemy wyliczyć VB. To liczymy. Najpierw rozpatrując ten cały układ jako jedną tarczę sztywną, ponieważ jeżeli mamy przegub, to uwzględniamy, że mamy dwie tarcze, ale ten ściąg łączy te dwie tarcze w ten sposób, że ten cały układ jest jedną tarczą sztywną. Odpowiednio możemy wyliczyć wypadkową na całej długości działającej jako 2 razy 4, czyli intensywność 2 razy 4 długość i działa na odległości 1/2 od 4.
Dalej przenosimy moment, który działa po prawej stronie przegubu, no ale w tej chwili to nie gra dla nas roli. I przenosimy obciążenie skupione. Przy tym musimy go rozłożyć i mamy kąt 45 stopni. Odpowiednio rzut na oś x-ową będzie 3 razy pierwiastek z 2 razy kosinus tego kąta, czyli 1 przez pierwiastek z 2 i to jest 3. A rzut na oś y będzie 3 razy pierwiastek z 2 razy 1 przez pierwiastek z 2 też, bo sinus 45 stopni jest równy kosinusowi. Czyli przenosimy obciążenie i dalej wyznaczamy reakcje podporowe. Z sumy rzutów sił na oś x-ową patrzymy. Mamy HA minus 3. HA minus 3. I stąd wyliczamy, że reakcja HA wynosi 3 kN. Dalej, suma momentów względem punktu A. Po kolei uwzględniamy wszystkie oddziaływania. Mamy moment i pamiętamy, że zwrot przeciwnie do ruchu wskazówek zegara przyjmujemy jako dodatni, więc moment minus 2, minus 2. VB i HA dają moment zerowy. Kolejny moment to minus 6. Wypadkowo 2 razy 4 na ramieniu 2 metry. I też obraca zgodnie z ruchem wskazówek zegara, więc też minus 2 razy 4 i razy 2. Wypadkowo razy odległość na minusie. Dalej. 3 na ramieniu 2 i obraca też na minusie. Minus 3 razy 2. Dalej pionowa 3 też na ramieniu 2. Pamiętamy, ramię jest prostopadłe do siły, ale obrót już przeciwnie do ruchu wskazówek zegara, czyli na plusie plus 3 razy 2. I pozostała ostatnia niewiadoma to VC. Ostatnia składowa i to jest nasza niewiadoma VC na ramieniu 6 metrów i obraca też przeciwnie do ruchu wskazówek zegara, czyli plus 6 VC. Stąd wyliczamy, że VC wynosi 4 kN.
I dalej wyliczamy moment względem punktu D na przecięciu się prostych prostopadłych reakcji HA i VC. To moment względem tego punktu. Natychmiast reakcje VA i HA i VC dają zerowy moment. Pozostaje VB na ramieniu 6 metrów. Obraca zgodnie z ruchem wskazówek zegara, a w naszym przypadku dodatni obrót to jest przeciwnie, więc minus 6 VB. Moment minus 2, minus 6, tak jak wcześniej. Wypadkowo 2 razy 4 na ramieniu 4 metry i obraca przeciwnie do ruchu wskazówek zegara, czyli plus 2 razy 4 razy 4. Dalej siła 3 na ramieniu 2 metry i obraca zgodnie z ruchem wskazówek zegara, czyli na minusie. Minus 3 razy 2. I pionowa siła 3 na ramieniu 4 metry i obrót też na minusie. Minus 3 razy 4. Po wyliczeniu otrzymujemy, że VB wynosi 1 kN. 4 i 3 wyliczyliśmy. Więc wprowadzamy te wartości i obowiązkowo sprawdzamy, czy nasze obliczenia mają sens. Nie wykorzystaliśmy równanie rzutów sił na oś Y, więc możemy sprawdzić, rzutując siły na kierunek pionowy. 1 plus 4 plus 3, 1, 4, 3 i minus 2 razy 4. Minus 2 razy 4. 8 minus 8 jest równe 0. Czyli wyliczyliśmy reakcję podporowa poprawnie. A teraz chcemy wyznaczyć siłę w pręcie. Dlatego, żeby wyznaczyć siłę w tym ściągu, no, najpierw przerysowaliśmy ten cały układ, tak jak już wyliczyliśmy, zastępując podpory reakcjami, które już wyznaczyliśmy. I teraz rozcinamy pręt. Przy tym musimy zastąpić, bo pręt pełni pewną funkcję, czyli łączy między sobą te dwie tarcze, które są rozdzielone przegubem. Czyli te dwie tarcze mogą obracać się względem siebie, a przegub nie pozwala na ten obrót, więc musimy uwzględnić siłę, która działa w takim pręcie i która nie pozwala na obrót prętów wokół siebie, wokół przegubu. I to jest siła działająca wzdłuż osi pręta. Więc zastępujemy działanie tej siły siłą podłużną N. Przy okazji mogę powiedzieć, że ten pręt jest prętem kratowym, czyli jest to pręt prosty, więc niezakrzywiony. Jest to pręt zakończony przegubami, czyli na końcu tego pręta mamy przeguby. Nie mamy jakichś innych podpór. Tego nie mamy. I trzecie, na długości tego pręta nie działa żadne obciążenie. Czyli nie mamy obciążeń na długości tego pręta. I to mogą być jak obciążenia zewnętrzne, no jakieś siły na przykład, tak i na przykład podpora, która też daje pewną reakcję. Czyli jest to pręt kratowy, pręt prosty, zakończony przegubami i na długości którego nie działa żadne obciążenie. To o to chodzi z prętem kratowym. No i dalej wyznaczamy. Nasze zadanie polega na tym, żeby wyznaczyć tę siłę podłużną. To mamy jedną siłę i możemy rzutować na kierunek x-owy i y-owy. I odpowiednio nx, ny. Rozpatrzmy trójkąt. Tutaj mamy 3, 4, no i to jest znany nam trójkąt. Odpowiednio, jeżeli przyjmujemy kąt phi, to cosinus phi wynosi 4 piąte, a sinus phi to 3 piąte.
Wtedy NX, rzut tej siły osiowej na kierunek x-owy, wyznaczamy jako N razy cosinus phi, czyli 4 piąte N, no albo 8 dziesiątych. Może wygodniej pisać 0,8n albo 4 piąte. W naszych obliczeniach może wygodniej 4 piąte. I wtedy rzut na oś Y to będzie sinus, czyli 3 piąte n. I tak samo tutaj to jest nx, a to jest ny. Więc rozkładamy siłę osiową na składowe kartezjańskie. I teraz, jeżeli uważnie popatrzymy, to ściągu tutaj już nie mamy. No odpowiednio względem przegubu możemy wyliczyć moment względem przegubu po jednej stronie, po lewej albo po prawej. I wtedy ta siła w ściągu będzie uwzględniona poprzez te składowe. To wtedy możemy wyznaczyć sumę momentów względem przegubu. Mieliśmy już punkt D na przecięciu się, to niech to będzie punkt E. Względem przegubu E po lewej stronie możemy wyznaczyć z tej sumy nieznaną N albo sumę momentów względem przegubu E po prawej stronie. Też jesteśmy w stanie wyznaczyć N. Więc stosujemy jedno z tych równań i wtedy drugie równanie będzie do sprawdzenia. Drugie równanie będzie do sprawdzenia. I teraz możemy zauważyć, że kiedy wyliczamy moment względem przegubu po lewej stronie, to mamy dwie składowe niewiadome. Oczywiście to będzie jedna niewiadoma n, ale dwie składowe. A kiedy wyliczamy po prawej stronie, to jedna składowa x-owa daje zerowy moment, ponieważ proste działanie tej siły przechodzi przez przegub i pozostaje tylko jedna niewiadoma. No więc może wygodniej dla nas będzie wyliczyć sumę momentów względem przegubu E po prawej stronie i wtedy sprawdzić sumę momentów po lewej stronie. No, wyliczamy.
4 działa na ramieniu 4 metry i obraca zgodnie z naszą notacją na plusie, czyli plus 4 razy 4. Moment. I tutaj jest już ważne to, że mamy tutaj kreseczkę, która oznacza, w którym miejscu jest przełożony moment. Więc moment jest przełożony po prawej stronie, uwzględniamy go podczas wyliczenia momentu po prawej stronie, a po lewej już nie uwzględniamy. Minus 6. I jeszcze, uwaga, mieliśmy obciążenie rozłożone. To teraz już mamy dwie oddzielne tarcze, więc musimy przełożyć na każdą tarczę to obciążenie. Nie możemy tak jak poprzednio przełożyć na środek, na ten przegub. I kiedy Państwo nie są pewni, czy to będzie na środek albo na oddzielne tarcze, to wtedy lepiej zawsze przekładać na oddzielne tarcze. Więc 0,8 daje zerowy moment, 0,6 minus 3 piąte n na ramieniu 2 metry. I minus obciążenie rozłożone 2 razy 2 na ramieniu 1 druga od 2, czyli 1 metr. Tutaj mamy 1 metr. I jest to równe 0. 16 minus 6 minus 6 piątych n minus 4 jest równe 0, czyli minus 6 piątych n plus 6 jest równe 0 i stąd siła osiowa wynosi, skracamy, przenosimy i pozostaje 5 kilonewtonów. I to jest ta siła osiowa, czyli pod kątem. Odpowiednio rzut na oś Y N Y będzie równy 3 piąte razy N, czyli razy 5. 3 piąte razy 5. Skracamy i pozostaje 3. A tutaj pozostaje 4. I to też widać z tego, że jeżeli mamy taki trójkąt i siła wynosi 5 i leży na długości wartości 5, to wtedy te rzuty odpowiednio muszą być proporcjonalne. Gdyby mieliśmy tutaj siłę 10, czyli dwa razy większą niż długość, to odpowiednio i tutaj też mielibyśmy rzuty 6, dwa razy większą wartość niż 3 i 8, dwa razy większą niż 4. Potrzebujemy jeszcze sprawdzić. Sprawdzamy sumę momentów po lewej stronie. I po lewej stronie mamy 3 na ramieniu 2 metry i obraca zgodnie z ruchem wskazówek zegara, w naszym przypadku to minus. Minus 3 razy 2. Moment 2 też ujemny, minus 2. 2 razy 2 na ramieniu 1 metr. I teraz dodatnie, bo przeciwnie do ruchu wskazówek zegara, czyli plus 2 razy 2 i razy ramię 1. Siła N, rzut poziomy, czyli 4 na ramieniu 3 metry i obraca przeciwnie do ruchu wskazówek zegara, plus 4 razy 3, N, czyli 3 razy 2, 3 razy 2 i obraca na minusie, zgodnie z ruchem wskazówek zegara. I pozostała reakcja to 1 na ramieniu 2 metry i też zgodnie z ruchem wskazówek zegara minus 1 razy 2. I możemy zauważyć, że ta siła 1 i ta siła 3 są na tej samej prostej, na jednej prostej, więc możemy je dodać do siebie, wymnożyć przez ramię 2 i uwzględnić, że to będzie obrót zgodnie z ruchem wskazówek zegara, czyli na minusie. I po sprawdzeniu otrzymujemy 12 minus 4 razy 2 8 minus 6 minus 2 i plus 4, minus 2 plus 4, otrzymujemy plus 16 i minus minus 8 minus 8 minus 16 jest równe 0. Czyli wyznaczyliśmy poprawnie siłę w pręcie. Więc nasza odpowiedź jest taka. W odpowiedzi musimy pokazać, że wyznaczyliśmy poprawnie reakcje podporowe i wyliczyliśmy siłę w pręcie i znamy, jakie składowe są na oś Y i X.